Watch Dogs Legion to kolejna już odsłona cyklu trzecioosobowych i mocno rozbudowanych gier firmy Ubisoft, zapoczątkowanego w dwa tysiące czternastym roku. Tym razem akcja gry osadzona została w Londynie i choć nie znamy dokładnej daty umiejscowienia wątku fabularnego, to wiemy, iż jakiś czas po wyjściu Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej kraj diametralnie się zmienił. Rząd inwestuje ogromne pieniądze w rozwój sztucznej inteligencji, która zautomatyzowała produkcję i tym samym zwiększyła bezrobocie. Natomiast kryptowaluty wypierają klasyczną gotówkę. Niestety, wkrótce dochodzi do ataku bombowego, w który zostaje wrobiona dobrze nam znana grupa hakerska DedSec, w związku z czym władze miasta zatrudniają prywatną organizację militarną o nazwie Albion, której przywódca postanawia wykorzystać tę okazję do własnego celu. Tak właśnie rozpoczyna się historia, którą będziemy mogli poznać z kilku różnych perspektyw. Ale po kolei.
Take me out, there's no way. Them boy can't erase me now, I'm on rage, no play. Just nudge them out of my lane. Got a show at ten, we're on the
Na potrzeby gry studio Ubisoft Toronto stworzyło niezwykle ciekawe i klimatyczne miasto Londyn, przy którym pracowało wielu artystów i grafików, a wszystko po to, by wykreować prawdziwie dystopijny, ale jednocześnie piękny i żyjący własnym życiem świat niedalekiej przyszłości. Pod względem projektu i rozmachu produkcja ta stanowi oczywiście najwyższą półkę i wydaje się być pozycją obowiązkową dla każdego fana ogromnych miejskich sandboxów. Co to dokładnie oznacza? Otóż oprócz tego, że możemy poruszać się pieszo, do dyspozycji otrzymaliśmy ogromną liczbę pojazdów, broni i gadżetów, wykonujemy szereg misji głównych, jak i pobocznych, a przy okazji poznajemy historię świetnie zaprojektowanego miasta oraz jego mieszkańców. Co ciekawe, gra obsługuje między innymi technologię ray tracing, w tym na konsolach nowej generacji, która w połączeniu z drobiazgowo odwzorowanymi lokacjami Londynu znacząco dodaje jej klimatu. Zresztą spójrzcie tylko na te ujęcia. Jednak coś, co szczególnie wyróżnia tę grę nie tylko na tle konkurencyjnych tytułów, ale także stanowi pod względem projektu pewnego rodzaju wyjątek, to brak jednego głównego bohatera. Studio Ubisoft, projektując grę, zdecydowało się stworzyć całą historię oraz mechaniki rozgrywki w oparciu o wiele archetypów postaci, jakie spotkać możemy niemal na każdym kroku. Tak więc głównym bohaterem może być tu dosłownie każdy. Pracownik budowy, staruszka, agent specjalny, swoją drogą mocno przypominający agenta czterdzieści siedem, ale będziemy mogli także wcielić się w specjalistę od broni i walki wręcz, mocno przypominającego z kolei Johna Wicka.
Co interesujące, pomiędzy tymi wszystkimi bohaterami możemy dowolnie się przełączać i wykorzystywać ich unikalne zdolności, bowiem każda z postaci mniej lub bardziej nadaje się do wykonania konkretnej misji.
What's the joke?
Warto również wspomnieć, że aby móc wykorzystać ich umiejętności, najpierw musimy zwerbować je do naszego ruchu oporu.
That is how Albion have taken all of their power. Keep everyone afraid and they don't fight back.
Dokonujemy tego przez dłuższą obserwację, następnie rozmowę z nimi i wykonanie kilku konkretnych zadań.
Be calm. Pretend I'm an old friend. People may be watching.
You're a DedSec, aren't you? Maybe you can help me.
Why don't you say what the problem is first?
Hello everyone, my name is Lateesh Thillainathan. I am the live producer on Watch Dogs Legion. On behalf of the entire dev team, I want to send a huge thank you to all the fans for the love and support since our announcement.
Fakt, iż gra nie posiada klasycznego podejścia do projektu fabularnego i systemu jednego protagonisty, nie oznacza, że nie będziemy mogli wcielić się w swoją ulubioną postać z poprzednich części.
And today, I'm happy to announce that an old friend is coming back.
Otóż, jak się okazuje, jedną z nich jest dobrze nam znany Aiden Pearce, a więc bohater pierwszej części tej serii. Zresztą spójrzcie tylko na ten materiał.
Fight back. Easy to say, hard to do. Maybe I just want the city needs.
Postać ta pojawi się za sprawą jednego z dodatków i posiadać będzie także własną linię fabularną.
Are you ready for me, London?
Deweloperzy postanowili także kolejny raz zaimplementować do gry postać pochodzącą wprost z innej swojej serii gier.
Mind-controlled individuals. And for one last big surprise, for the first time in Watch Dogs, we have a crossover with Assassin's Creed.
Przed wami bohater rodem z serii Assassin's Creed.
Meet Darcy, a member of the Assassin's Brotherhood.
Jak zapewne dobrze wiecie, premiera nowych konsol, a więc Xbox Series X oraz S, a także PlayStation pięć odbędzie się już wkrótce. Jeśli więc gracie na aktualnej generacji sprzętów tych firm i zastanawiacie się, czy warto kupić Watch Dogs Legion, to mam dla was dobrą wiadomość. Jak informuje firma Ubisoft, gra otrzyma darmową aktualizację na wspomniane konsole. Jednak w dniu premiery gra dostępna będzie na konsole Xbox One, PlayStation cztery oraz na P C-ty. W późniejszym czasie także na PlayStation pięć oraz Xbox Series. Na koniec mam dla was małą ciekawostkę. W celu uatrakcyjnienia i zwiększenia klimatu wirtualnego Londynu do prac nad grą zaangażowano słynnego londyńskiego artystę, który popularność zdobył grając na ulicach tego miasta oraz w metrze. Zdobył szereg nagród, a także wykorzystując swoją popularność walczył o zmiany polityczne oraz społeczne. Przed wami Stormzy.
I'm getting bored of you boys. Flex on them, looking like the all of my boys. Big Mike, I was making all of the noise. And the big fur jacket, that's the thoughts of your boy.
A tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj.
They rate me, that's so blatant. When it's for the future, I'm that's so raven.
Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już wkrótce.
Whenever they say my name, I take a payment.
Trzymajcie się.
Even when I make it rain, I make a statement.
Cześć.
Let the rain fall on my enemies. Fall on my enemies. Let the rain fall on my enemies. All of my enemies, yeah, let the rain fall on my enemies. On all of my enemies, Lord, let the rain fall on my enemies. Let it fall on my enemies, yo. Hey, hey. I put my shades on, hoodie up and send a prayer up to Trayvon. They're trying to figure how I put his name on.